You always searching for a better thing. Wanna replace me? I'm in a place that I've never been. It's worse than lonely. Can someone tell me they see good in me? There's good in me. 'Cause I got doubts, I got doubts, I got doubts, yeah. Sometimes I wanna risk it all.
Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym vlogu, w kolejnym filmie na kanale. Jak już widzicie po tytule i po otoczeniu, w którym się znajduję, jesteśmy już w Antalii, dołączyliśmy do moich rodziców, jesteśmy razem na wakacjach. Bardzo się z tego cieszę, zobaczyłam moich rodziców, moi rodzice zobaczyli wnuka, mnie, Serhata, więc są bardzo szczęśliwi. Wczoraj już nic nie nagrywałam, przyjechaliśmy wczoraj bardzo późnym popołudniem po długiej i ciężkiej drodze, więc nie chciałam nic nagrywać, troszkę sobie odpoczęliśmy, ale dzisiaj już od rana wzięłam kamerę. Jak pamiętacie, bardzo się bałam, że będzie padać, no bo na to wskazywały wszystkie prognozy pogody, które sprawdziłam. Co prawda nie ma słońca, nie ma jakichś rekordowych, wiecie, upałów, ale nie pada, więc to jest najważniejsze. Nie pada, jest świetne towarzystwo, więc bawimy się naprawdę dobrze, spędzamy razem rodzinnie czas. No i co? Mam nadzieję, że vlog Wam się spodoba, przypadnie Wam do gustu. Jeszcze jako ciekawostkę powiem Wam, że znajdujemy się w dokładnie tym samym hotelu, w którym byłam ja, Serhat i Alex w zeszłym roku na wakacjach. Bardzo nam się podobał, wiecie, hotel, obsługa, jedzenie, standard. Wszystko było na najwyższym poziomie, stąd też poleciliśmy moim rodzicom ten hotel. Oni tutaj przylecieli, a my, jak wiecie, do nich dołączyliśmy, także będzie to taki vlog z rodzinnych wakacji. No sami zobaczcie, co my tutaj robimy, w jakich okolicznościach spędzamy najbliższe dni. Co mogę Wam więcej powiedzieć? Vlog czas start.
'Cause I got doubts, I got doubts, I got doubts, yeah. Sometimes I wanna risk it all. Since you left me. Struggle, baby, I see pain. 'Cause I got nothing. Can someone tell me they see good in me?
Zmieniliśmy teraz lokalizację, przyszliśmy do aquaparku. W tamtym roku w ogóle tutaj nie dotarliśmy, w sensie, żeby się pobawić, no bo Alex jeszcze był za mały, a teraz już był bardziej też tak zainteresowany, żeby, wiecie, przyjść. Tutaj są takie armatki wodne, taki mini plac zabaw dla dzieci, natomiast woda okazała się być lodowata. W morzu woda była ciepła, taka przyjemna, na pewno cieplejsza niż w basenach. Natomiast te wody z armatek i te takie fontanny dla dzieci, woda jest lodowata, więc Alex Jak szybko podbiegł do wody, tak szybko z tej wody uciekł, ale byliśmy też na lunchu, więc uznaliśmy, że może warto zmienić lokalizację. Też mamy fajne miejsca, więc chociaż sobie posiedzimy, Aleks sobie tutaj gra w piłkę z dziećmi. Nawet powiedziałabym, że trochę te chmury tak przechodzą i zaczyna się przejaśniać, czasami nawet wyjdzie słońce, więc faktycznie nie zawsze warto wierzyć w prognozy pogody. Ja się tak stresowałam, bo na prognozach pokazywało tylko burzę z deszczem, a ani deszczu, ani burzy jak na razie nie ma, więc mam nadzieję, że jeszcze przez kolejne 2 dni, jak tutaj będziemy podczas naszego pobytu, nie będzie ani burzy, ani deszczu. Czysty odpoczynek, także bardzo, bardzo, bardzo się cieszę. Zaraz Wam pokażę, jak właśnie te armatki wodne wyglądają, bo kiedyś, rok temu pokazałam Wam ten aquapark, natomiast pokazałam go wieczorem, kiedy to wszystko było już wyłączone, a teraz to działa, więc mogę Wam pokazać.
Can't help the way that I'm feeling when I'm with you. You are weighing me down. Can't help the rhythm is making me no good.
W tamtym roku tego nie widziałam, ale jak już zobaczyłam, że panie robią na takim tradycyjnym piecu gozleme, to nie mogłam się oprzeć. I powiem Wam, że to nie smakuje, znaczy to, co ja robię w domu, gozleme, które ja robię w domu, w ogóle nie przypomina tego gozleme robionego na takim kamiennym piecu. Takim, kurczę, nie wiem jak to wyjaśnić. Przepyszne gozleme. Przepiękne miejsce do jedzenia gozleme, także zobaczcie. No nic, żyć i umierać naprawdę w tym momencie. Prognozy pogody jednak troszkę prawdy mówiły. Zrobiło się w momencie tak ciemno, zaczęło tak wiać i chyba będzie burza. A najgorsze jest to, że hotel dysponuje
Będzie pada.
dwoma autobusami, które dowożą nas z aquaparku do hotelu. I teraz jak wszyscy się zebrali, to wydaje mi się, że raczej ciężko będzie, żeby wszyscy pojechali autobusem, więc my zdecydowaliśmy i tak zaryzykować i iść na nogach.
Jak będzie korek, to nie czekaj. Powiedz Serhatowi, że jak będzie dużo ludzi, niech nie czeka.
Ale powiem wam, że tak śmiesznie.
Ile mamy tutaj?
4?
Nie wiem, czy widzicie za mną, jak jest ciemno.
Nie wiem.
Mogą, wiecie, te chmury oczywiście przejść, ale na razie się nie wydaje, żeby miały przejść.
Na pewno my dwa, a wy mieliście ile?
A, my mamy trzy.
3.
No to 5.
Tak.
Ale są też, widzę, ludzie w basenie, którzy się chyba nie boją, że będzie burza, bo dalej pływają. Także tylko my dmuchamy na zimne i wolimy uciec od tego, co może przyjść. Niekoniecznie, ale może przyjść. Także akurat przyjdziemy do pokoju. Wiecie, umyjemy się i przyszykujemy na kolację. Będziemy mieli akurat będziemy mieli dużo czasu. Aleks, boisz się? Czy nie? Boisz się, czy nie? <laughs> Tak, jakiś zadowolony, boi się, tak. Moim rodzicom z Aleksem udało się wcisnąć do autobusu. I mówię, dobra, jedźcie, my za Serhatem pójdziemy na nogach, tym bardziej, że jeszcze oddaliśmy ręczniki, musieliśmy oddać ręczniki, więc my pójdziemy sobie spacerkiem. Wiecie, to nie jest daleko, to jest 400 metrów. Natomiast jak zaraz ma coś grzmotnąć, łupnąć, no to jednak lepiej jechać autobusem i szybciej, no ale tak jak mówię, był pełny, a jeszcze <laughs> nie wzięliśmy dla Aleksa akurat teraz wózka, więc moi rodzice mogli się z nim wcisnąć do autobusu, żeby zamiast iść z nim, wiecie, wolno, czy go brać na barana. Także my sobie idziemy z Serhatem. Jak coś grzmotnie, to grzmotnie nas, a nie moich rodziców i Aleksa. Ale bardzo dużo ludzi też tak zdecydowało, żeby iść.
Tak, wszystkim idzie na nogi.
Wszyscy idą na nogach, bo tylko jeden autobus na razie przyjechał. I faktycznie jest ciemno.
<laughs> They are waiting at red light. Oni czeka na czerwony.
W czerwonym świetle jeszcze się okaże, że szybciej będziemy niż oni. Także, która jest w ogóle, nie wiem, godzina. Mam telefon schowany w torbie. Ojej, jakieś szambo wybiło.
No. Śmierdzi.
A, drugi jedzie.
A tak.
A, trudno. Już i tak jesteśmy.
A nie ważne.
Już i tak jesteśmy na miejscu.
We have to burn it, but we ate.
No, tak Serhat dobrze w sumie mówi, tyle tutaj jemy. Chociaż, czy ja tak dużo jem? Nie wydaje mi się. Ojej, jak wieje. Wakacyjna pogoda.
A.
Dobrze, że jest taki, wiecie, dreszczyk emocji. Jakiś samochód jedzie?
Otobus.
Mini.
Minibus. Tutaj są w ogóle te kwiaty, które Serhat w tamtym roku mi wsadzał we włosy, a ktoś później w komentarzu napisał, że to są trujące kwiaty. To już teraz Serhat wie, że są trujące kwiaty.
Co?
They're poisoning, right?
Yes.
But last year you put to my hair this.
Tak. Tak.
Oh. No.
Chcesz kwiatło?
Nie chcę kwiatło. Uuu.
Bo ty jesteś kwiatło.
Już mi się robi zimno, jak tak wieje, to jest naprawdę tak chłodno. Ciepły prysznic i chyba ubiorę sobie ciepły dres zamiast spodenek krótkich.
Don't like the sound. Could you please make some room and get out of my face? I can grow, I can bloom, so get out of my face.
Wszyscy się już wykąpali, ubrani, jesteśmy gotowi na kolację. Do kolacji jeszcze trochę czasu zostało. My mieszkamy na piętrze piątym, a moi rodzice mieszkają na piętrze szóstym. Chcieliśmy mieć pokoje na tym samym piętrze, a najlepiej koło siebie, natomiast z tego, co powiedziała pani, to hotel w ogóle ma pełne obłożenie,
Jutro będzie dzwonił i powiedziemy.
więc powiedziała, że może następnego dnia się zwolni, ale wiecie, my przyjechaliśmy, słucham cię! My przyjechaliśmy dosłownie na kilka dni, więc bez sensu, żeby mieli dodatkowy pokój do sprzątania, bo my byśmy chcieli sobie zmienić pokój, być koło rodziców.
Nie buldum. Evet, park var orada.
Przynajmniej jesteśmy, wiecie, pod sobą, a nie my na parterze, oni na szóstym, także zaraz do nich musimy dzwonić, bo tak się kontaktujemy, dzwonimy do siebie, czy jesteśmy gotowi, czy idziemy, czy się gdzieś spotykamy, więc zaraz się pewnie spotkamy na dole przy stołówce, może jeszcze przed kolacją uda się nam zahaczyć kawę, bo ja tak od wczoraj chcę się napić kawy i co idę, to jest już zamknięta kawiarnia, więc może dzisiaj mi się uda napić kawę, także Serhat z Aleksem siedzą, ja dzwonię do rodziców zobaczyć, jak tam sytuacja wygląda i musimy ustalić miejsce spotkania.
Spider-Man'i gördün mü? Bak Spider-Man orada. Bak orada ayıcık var, miş var orada, miş gördün mü mişi? Miş var orada, ayıcık.
Aleks, idziemy na kolację? Właśnie zagrzemy. Idziemy na kolację? A co będziesz jadł? Co będziesz jadł? Jej!
Jak makarona?
Patrzcie, chmury dalej są. Słychać niby jakieś, że grzmi, ale deszczu nijak nie było, tak nie ma. My mamy akurat balkon.
Co ty robisz?
Pokazuję z balkonu widok. My akurat mamy widok.
Nie, nie ty, Alex.
<laughs> Widok mamy akurat na główną ulicę i tutaj na bazar, na którym nie byliśmy, ale <laughs> musimy się wybrać i na jeden z basenów.
Będziemy idziesz.
Natomiast cały Wszystkie baseny widać z naszego korytarza, także jak będziemy na korytarzu, to Wam pokażę, jak baseny wyglądają z góry, bo wcześniej byliśmy też w innym budynku, a teraz mamy
Byliśmy tutaj. Last year.
w tym tutaj, czekajcie, w tym szarym budynku byliśmy w tamtym roku, teraz jesteśmy w głównym budynku i mamy porównanie, jak to było. Co tam jest? Patrzcie, tutaj przy samych naszych drzwiach jest widok na główne baseny. Tutaj jest właśnie taki długi basen, no nie jest jakiś właśnie w kształcie koła, tylko taki właśnie <laughs> asymetryczny. A to tutaj, co widzicie, to jest po prostu fontanna przy stołówce, także tak to się <laughs> prezentuje. To okno można otworzyć, ale lepiej, żebym go nie otwierała, bo teraz akurat Alex też stoi, więc bezpieczniej, żeby było tak. Idziemy, tak? 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Tata! Aleksik!
Dziadzia!
Kolejny dzień, witam Was bardzo serdecznie. To jest już drugi dzień nagrywania tego vloga z wakacji, ale wiecie, też chcę to wszystko nagrać, uwiecznić, ale tak na spokojnie, żeby też cały czas tylko nie siedzieć i nie machać kamerą nikomu przed twarzą. Dzisiaj pogoda jest raczej średnia, nie nadaje się ani na pływanie w morzu, ani w basenie, ogólnie na żadne, wiecie, kąpiele wodne, także uznaliśmy, że idziemy na plażę, natomiast nikt się nie będzie kąpał, będziemy się bawić w piachu. Alex ma zabawki, żeby mu się nie nudziło. Tam też jest bar, można się napić kawy, można się napić soku, można się napić jakichś drinków alkoholowych czy bezalkoholowych, także obecnie ja i Serhat siedzimy przy lobby. Serhat poszedł uruchomić samochód, żeby, bo wiecie, troszkę, żeby ten akumulator się troszkę rozruszał, żebyśmy nie mieli takiej sytuacji, że po prostu przy wyjeździe okaże się, że akumulator no nie działa. Czekamy też na moich rodziców. Alex jest z moimi rodzicami, bo odkąd przyjechaliśmy, to jeżeli Alex ma wybór siedzieć z moimi rodzicami albo siedzieć z nami, no to wybiera bez chwili namysłu moich rodziców, także wczoraj prognoza pogody się nie sprawdziła, bo miało cały dzień padać i miała być burza, natomiast troszkę tylko grzmiało, nic więcej. Dzisiaj jest szaro, bardzo wieje, no więc trzeba ten dzień spędzić jakoś inaczej, także będziemy siedzieć sobie po prostu na plaży.
Chcesz jeść?
Na luncha.
Tato i mamo też tutaj, patrz. Co będziesz jeść?
Pewnie makaron. <laughs>
<laughs> Jak Alex.
Aleks, co będziesz jadł na lunch?
<laughs> Makarona.
Co? Makarona.
Tak daj rączkę. <laughs> Nie wiem wykręcić. Paluszek. Paluszek.
Powiem wam, że jedyny problem w tym hotelu to są windy. One tak wolno jeżdżą i tak ciężko znaleźć windę, <laughs> że my bardzo długo zawsze czekamy i nie da się pojechać już z piętra do góry, czyli jak my
Nie idzie do góry. Aha, zepsułeś.
jesteśmy na piątym piętrze, a moi rodzice na szóstym, to nie możemy pojechać do góry. Musimy kliknąć, że chcemy pojechać w dół. Tutaj.
No. Na zdrówko.
Przepraszam, musimy kliknąć, że... Jezu, przepraszam, musimy kliknąć, że chcemy pojechać.
Na zdrówko. Trzy paluszka.
Lubisz tą windę?
Bardzo ładnie wygląda, ale szybciej.
A moja mama się boi tej windy.
<laughs>
Alex niekoniecznie. Ale taka oszklona, jak ktoś nie lubi windy albo wysokości, to raczej nie jest dla kogoś, kto się boi. Wychodzimy. Idziemy?
Chodzi mi jeść.
Niestety się teraz rozpadało, więc musieliśmy wykombinować jakiś plan B. Był plan, żeby pojechać zobaczyć akwarium w Antalii, natomiast nie zdecydowaliśmy się, ale <laughs> jedziemy do galerii, więc nawet na wakacjach można sobie jechać na shopping w galerii. Także ja z Aleksem już jesteśmy przebrani. Siedzimy sobie ponownie w lobby. Byliśmy też chwilę na plaży, ale właśnie jak zaczęło tylko kropić, to uciekliśmy do hotelu. Zjedliśmy lunch, ustaliliśmy plan działania i teraz ponownie czekamy w lobby, żeby wszyscy się zebrali w miejscu zbiórki i pojedziemy do Mall of Antalya. To jest najbliższe centrum handlowe, które znajduje się właśnie niedaleko hotelu, także moi rodzice sobie jeszcze, wiecie, dokupią to, co chcą dokupić. Może będą chcieli wejść do jakichś sklepów odzieżowych i obuwniczych. A mamy samochód, więc nie trzeba ani taksówki, wiecie, wynajmować, ani nie trzeba płacić za jakiś specjalny transport, no bo my przyjechaliśmy samochodem, więc samochodem sobie dojedziemy. Później już wieczorem ma nie padać, więc mamy taką nadzieję, że ten deszcz jest taki przejściowy i później będzie można sobie znowu wyjść na świeże powietrze.
Ale i tak pogoda dopisała, nie było słońca, nie można było się zbytnio poopalać, chociaż ja na twarzy, nie wiem, czy tu i tak widzicie, no ja tutaj na twarzy, w tutaj okolicach właśnie pod oczami jestem taka troszkę czerwona, więc nawet przez te chmury słońce opalało. Na razie sobie siedzimy z Aleksem, ale ma być nas końcowo 5 osób, są dwie. <laughs> 3 gdzieś poszły i zaginęły w akcji. Także my jak zwykle z Aleksem pierwsi, a reszta do nas dochodzi.
Co stało?
Ładnie wyglądasz.
Aha, dziękuję.
Patrzcie, musi być chłodno, bo jak już Serhat kurtkę założył, to musi być chłodno.
Mama kupiła.
Mama kupiła, ale ja mówię, że jest zimno.
Tato też ma sam.
Już są 3 osoby na miejscu zbiórki, czekamy jeszcze na mamę i tatę. Mama miała iść zmienić buty, ale patrzę, patrzę na windy i nie widzę. Aleks sobie wyjątkowo siedzi, ogląda, a nie oglądał 3 dni, więc moja mama mu dała telefon. Siedzimy. Ale nie widać, nie widzę rodziców.
Czeka.
Taka pogoda w Antalii <laughs> na wakacjach, że pada deszcz.
Taka pogoda.
Ale nie, my tam nie chodź.
Oradan değil babacığım, buradan. Yapma, yapma öyle.
Nie rób, Aleks.
Yapma.
A! Leżę sobie w hotelowym pokoju, edytuję dla Was vloga. Piję gorący kubek, który Serhat znalazł u siebie w plecaku. Dobrze, że jeszcze nie był przeterminowany, bo byłaby to ogromna strata. Najlepszy gorący kubek to ta pomidorówka z makaronem. Ale co najśmieszniejsze to jest to, jakiego ja mam kompana do tej pracy, bo jest już godzina 23:01 i wyobraźcie sobie, że mój mały kompan po prostu śpi sobie obok. Nigdy bym nie przypuszczała w tych pierwszych ciężkich miesiącach macierzyństwa, że będę siedziała w wakacje, swoje wakacje, robiła to, co lubię robić, a moje dziecko przy zapalonym świetle, przy moim gadaniu i przy dźwiękach tutaj filmu będzie sobie na spokojnie spało, bez żadnych nerwów, bez budzenia się, bez płakania.
Teraz to jest prawdziwy kompan <laughs> do podróży, naprawdę. W życiu, naprawdę w życiu bym nie przypuszczała, że nasz syn będzie tak genialnym kompanem w podróży. 7 godzin w samochodzie, totalnie żadnego, wiecie, zająknięcia, że jest mu niewygodnie, że on by chciał wyjść. Kilka, wiecie, oczywiście postoi na toaletę, ale poza tym nic. Siedział pięknie w foteliku, nie trzeba było mu włączać żadnej bajki. Oglądał, co się dzieje za oknem, bawił się książeczkami, jadł, pił, słuchał z nami muzyki, rozmawiał. Tutaj na wakacjach też zachował się prześwietnie, no ale nie ukrywam, że jest to też zasługa mojej mamy. Moja mama ogromnie, wiecie, dała mi odpocząć na tych, mimo że krótkich, to i tak wakacjach. Zajmowała się nim, bawiła się z nim. On też tak niekoniecznie chciał się bawić ze mną i z Serhatem, bardziej wolał bawić się z dziadkami, także <laughs> też Alex wykorzystał dziadków na całego, dziadkowie go rozpieścili, naprzywozili mu zabawek, naprzywozili mu prezentów, tak też jak się spodziewałam. No ale <laughs> niestety też nie mamy wspólnego pokoju, pewnie jakby ten pokój był wspólny, wiecie, taki dwa pokoje łączone z salonem, to Alex w ogóle już by nie dał moim rodzicom żyć, także chociaż dobrze, że mamy osobne pokoje, spotykamy się, wiecie, tylko na posiłki, na wspólne spędzanie czasu, ale koniec końców, na koniec dnia rodzice są w pokoju sami, także ja teraz siedzę z Aleksem, edytuję sobie, powoli się też kładę spać, ale czekam na Serhata, który poszedł sobie na dół na papierosa i też do mojego taty coś tam zabrać, coś tam zanieść do auta, wiecie, tyle rzeczy mamy do zabrania, że lepiej to zanieść wcześniej niż później, ale w ogóle moi rodzice przywieźli coś z Polski, zaraz wam pokażę, bo w życiu takiej genialnej rzeczy nie widziałam, także czekajcie, przyniosę to i wam pokażę. Tik-taków raczej przedstawiać nikomu nie muszę, ale wyobraźcie sobie, że w tym wielkim pudle tik-taków znajdują się malutkie, czekajcie, muszę wyciągnąć, bo to sobie jeszcze inne cukierki moja mama wpychała, ale znajdują się takie tyciuteńkie opakowania tik-taków. To jest chyba 8 z tego, co moja mama mówiła. Malutkie, naprawdę patrzcie, jak to jest mini opakowanie tik-taków. To jest takie idealne opakowanie dla mnie, żeby za dużo ich też nie zjeść. Są tutaj te standardowe, miętowe i te pomarańczowe, ale z tego co widzę są jeszcze truskawkowe, <laughs> więc fajne też, jak ktoś przyjdzie, można kogoś poczęstować. Moja mama zawsze wynajduje na różnych stronach internetowych, czy tam właśnie na Allegro tego typu mini słodycze, mini czekoladki, mini cukierki. Później właśnie mi przywozi i ja robię tym furorę wśród naszych znajomych, którzy do nas przyjeżdżają.
Patrzcie, jaki mamy piękny widok z balkonu, jak już się ściemni. Wszystkie hotele mają porozświetlane lampy. Tutaj jest bazar, taki wiecie, no, torebki, jakieś tam podróbki, magnesy, cuda na kiju. Nas to, wiecie, zbytnio nie interesuje. My nie jesteśmy, ja i Serhat niekoniecznie jesteśmy tutaj turystami. Podświetlony basen, nie wiem, czy będzie widać. O, tutaj macie malutki mini basen taki podświetlony, który właśnie jest w zakresie naszego hotelu, ale powiem Wam, że jest chłodno. Dzisiaj naprawdę była bardzo słaba pogoda. Najsłabszy dzień z całego pobytu, a najśmieszniejsze jest to, że jak wrócimy do Bursy, to będzie upał. <laughs> Że zacznie się taki turecki prawdziwy gorąc. Wakacje, wakacje, po wakacjach jesteśmy już w samochodzie spakowani. Zrobiliśmy sobie tylko, wiecie, pierwszy przystanek, żeby zatankować samochód do pełna, ale już kierujemy się w stronę Bursy. Moi rodzice mają w bardzo późnych godzinach wieczornych samolot, więc jeszcze są w hotelu. No my mamy przed sobą 7 godzin, 600 kilometrów do Bursy, więc musieliśmy wyjechać odpowiednio wcześnie, bo jutro idziemy do pracy, więc <laughs> moi rodzice jeszcze siedzą, musieliśmy się pożegnać. Jedyny plus jest taki, że jeszcze w tym samym miesiącu najpewniej lecę do Polski, więc aż tak się nie stęsknimy za moimi rodzicami, Aleks za dziadkami. Ale oczywiście my wyjeżdżamy, a pogoda jest przepiękna, pełne słońce i ma być tylko coraz goręcej, więc trafiliśmy akurat na taki moment, kiedy było załamanie pogodowe i już teraz będzie tylko coraz cieplej. Ale w Bursie też już będzie gorąco, więc musimy się zaopatrzyć w malutki basen na balkon, żeby Aleks mógł się bawić. Mam nadzieję, że droga będzie bezproblemowa, że dojedziemy, wiecie, cali, zdrowi, bezpieczni i będziemy z moimi rodzicami na łączach w razie jakby potrzebowali, wiecie, jakiejś pomocy, także paliwo i w drogę prosto do Bursy.
Oh, would you give me some air? Try to be more aware of what I need. You don't know what I need. One mistake to a break. One more night, one more fight. Sleep it off, then we play it safe.
Zjedliśmy sobie coś właśnie, zrobiliśmy przystanek na jedzenie i patrzcie w ogóle, jaka jest pogoda. Przyjechaliśmy prawie 300 kilometrów i wygląda na to, że to my faktycznie ciągniemy za sobą chmury deszczowe, bo wyjeżdżaliśmy z Antalii i było pięknie, a teraz znowu jest pogoda jaka jest, więc wygląda na to, że faktycznie to my
Pada, pada, pada deszcz.
Ze sobą te chmury burzowe, deszczowe ciągniemy. Ale nasz kierowca jest dobrym kierowcą.
Driver, right?
Tak.
A, oczywiście, driver sen.
A ja i Alex mieliśmy drzemkę. <laughs>